Siema widzowie, dzisiaj wraz z Sansem znowu będziemy grać w Red Ball.
Tak, siemano.
I będą z tego dwa odcinki. Będziemy grać ten teraz odcinek, potem to i V I P a będziemy oglądać u kogoś. No i możesz się przywitać.
Siemano, z tej strony Hyper tym razem włączyłem inną muzykę i teraz będziemy przechodzić to, ale jak na, to przejdziemy, no to w, dzisiaj, teraz, szybko, no to, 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 to przejdziemy. Ja ściszę tą muzykę, bo ja słyszę siebie ledwo.
No dobra, to zaczynamy.
Czekaj. No czekaj, bo ja muszę ciszyć tę muzę.
Ja trochę ściszę Robloxa. Chodź, bo tu trzeba z nimi rozmawiać, a ty jesteś bogiem czytania.
Czekaj. Uch, nie będziemy musieli iść do wulkanu, prawda? Of course not, Kutafonek have in the magic spaghetti, so Kutafonek is going to get it back.
<laughs>
Ja ściszę Robloxa, wait for me.
Z tą jeszcze gadamy. Dobra, to ja przeczytam. Mogę czytać?
Mhm. No możesz.
Idź! Nie narażam się na takie niebezpieczeństwo. Będziesz w dużo większym niebezpieczeństwie, jeśli nie pójdziesz w górę.
O, kasynka.
O.
Pośpieszysz się już? Wejdę po, wejdę po niego tylko wtedy, jeśli wskażesz go do góry. Od, go od góry. Magiczne spaghetti jest całkiem lśniące, więc pe pewnie łatwo je znajdę.
Kurde, ale wielki wulkan. Wygląda szczerze jak kaka taka, takie gówno.
No. No, jak takie gówno. Wiele, dużo kropek. Nigdzie tego nie widzę. O, maga!
O, nie, no zabiła nas. No co za...
Pamiętaj, jesteśmy gigaczadami.
Niemożliwe. Zdjęła tą chyba obronę. A nie.
<laughs> Może, może tu będzie w końcu to, co... Może, <laughs> może to będzie w końcu to, co robisz. Teraz, prze, teraz przekonam wszystkich, że czerwona piłka wpadła przez przypadek. Bruh.
Brr.
Ups, ups.
Jak długo to oglądacie? Uch, moja głowa. Przynajmniej wciąż żyje. When I get out of here with the magic spaghetti, I'm going to destroy her.
No idziemy.
Boing.
Ty ile on ma H P? trzy H P on ma teraz. Aha. O.
Czekaj, ja próbuję tu coś zabić. Dobra.
Ja tego czegoś nie zabijam, nie opyla się.
Nienawidzę tego T N T. No nie, nie zabijaj tych klocków.
Co to są za latające zgredy?
One są najgorsze, te klocki.
I co to za latające zgredki? No nie!
Nic nie...
No i zginąłem przez nie.
No co? No to się wkurzam przez tą głupią grę.
No właśnie tego się nie da praktycznie przejść. Dobra, da się, trzeba od razu. Chcę, żeby porozmawiać.
Warning! Travelers who encounter volcanic fire monsters cannot safely touch them without use za homing attack. Kropka, zawias. Ryzykuję moje życie, aby napisać ten znak, więc nie bierz tego za gra. Ag, it burns, I don't think I'm going to survive. Po, spoczywaj, czy czekaj, bo antywirus mi wyskoczył. Spoczywaj w pokoju, kolego od znaków.
Dobra, lecimy. No nie wiem, co to są za śmieszne zgredki.
Nienawidzę tych gretki, no. A mam przecież pistolet.
Jest.
Zapomniałem, że mam pistolet.
Co to za czarna dziura? O kurde.
O, serduszka. Chodźmy tam dalej.
W prawo? Dobra, chodźmy w prawo najpierw.
O, o, u, poty, poty, o. Ten level będzie pod, długi pod, patrząc po tym, że dopiero przeszliśmy cztery procent.
No, sześć. Ja u mnie mam sześć.
Woa, hej, to właściwie tam.
O kurde.
O, maga.
Szpaghetti. No w sumie nie trzeba skakać nawet. No i mam szpaghetti.
Brawo my.
Jak ja mam wrócić?
Cóż, mam to. So what I can climb out here? Mam to, czego potrzebujemy, aby uratować świat, ale co jeśli nigdy nie będę mógł tego użyć? Czekajcie. Nic nie rób, nic nie rób. Bo to są mega głośne.
Dobra, dawaj, ja sobie podgłośnię trochę Roblox. Czytaj.
<laughs> Kurde. Jest coraz gorącej i trudniej oddychać. Zamierzam umrzeć całkiem sam tutaj.
Czarodzie, czarodziejko, jesteś pewna, że przy, y, wyjdziesz bezpiecznie? The only thing I'm sure is that the world is probably going to get destroyed if I don't save Red Ball right now. So I ju so just stay here and make sure you don't let you don't let Kutafon get away.
<laughs>
Whatever. Have fun doing head exhaustion. Tum, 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 tum.
Abyśmy mogli nim sterować. Tak, jest. U mnie jesteś kulką.
U mnie też. Piu!
Ała!
Ja, strzelaj w to!
Strzelam. Ale omega tryhard.
W ogóle moja muzyka pasuje do tej walki.
Ała, ała, ała. Dobra, walimy. Bijemy ich, bijemy ich, bijemy ich, bijemy ich, bijemy ich.
Ja nie walę, co ty gadasz?
<laughs> Znaczy no bij. Blue. Aha, to były fejkowe serca. No tak.
Nie, to było prawdziwe u mnie.
Mnie zabiły.
Ja czekam tutaj. A jak kamerę mi wywaliło, dal. A nie, dobra, zatrzymało się. Czekam here.
O. Dobra, biegnę, znaczy lecę tam do ciebie.
Ciusie machen.
O. Umierajcie kulki złe. Czy kwadraty.
Dobra, teraz widzowie sobie poglądam to coś. Widzicie to, widzowie? Tak, widzicie, to my sobie tutaj poglądamy. Tak, ja puszczam sobie z Undertale muzykiem, no bo ja lubię te muzyki.
Jestem.
O, dobra. E, czerwona kula? Czy to ty?
O.
Czerwona kulo, wszystko w porządku? No dalej, czerwona kulo, obudź się. Rozmiar czcionk.
Czcionki tam było, okej.
I ostatni level.
Dobra, to chyba robimy to w jeden odcinek.
Ja wyłączam muzykę, czekaj, czekaj, ja wyłączam muzykę.
Dobra, to co?
Klikaj, no level dziewięć, klikaj szybko.
Robimy?
I idziemy.
Robimy to, widzowie, jeden odcinek. O, jest.
Czarnuch. Gdzie teraz jestem? Trzeba D B D B, jesteś w śpiączce. Na szczęście twoi przyjaciele chyba za, chyba zabrał. Czy ja w ogóle przeżyję? Trzeba D B D B, jeśli masz siłę woli, obu-, obudzisz się. W przeciwnym razie wywalisz się. Chodź.
Dobra, lecimy. Dawaj, szybko. Speedrun. Jak coś zobaczysz, to zwolnij.
Widzowie, idziemy. Już.
Żebyśmy się nie... O. O kurde, co to jest?
Kiedy cię uratowałem, myślałem, że postępuję słusznie. Ale teraz wiem, powinieneś był pozwolić ci zatrzymać. Kurde, przeszkadzasz mi. Ale dobra, bo ty skoczyłeś, nie? O nie, to jest...
O kurde!
Pamiętasz to? To jest z zwykłej wersji, nie?
No. Ała. Prawie mnie zabił.
Ej, no, bije.
No i zginąłem.
No bo on musisz go bić, kiedy kolców nie ma.
No ja wiem.
To jest jakby n-, następna część, e, czwartej części.
Ała. Ała.
To jest następna część czwartej części.
Już mnie prawie zabił.
Ja mam jedno serce, bro.
Ja też mam jedno.
No. Ja to przy-, zrobiłem.
Jest! Zniszczyłem go.
No to się zrespisz tutaj, chodź.
Dobra, jest.
Serduszko?
Serduszko. Idziemy tutaj dalej. To jest fejkowe?
Nie.
No takie szare wygląda. Poczekaj. O, dobra. O, kolejny, kolejna bitwa.
Nie mogę uwierzyć, że znalazłeś taki ogromny diament w tej jaskini. Daj mi go. Co chcesz? Wszystko zrobić? Chcesz zaplanować? To za szybko to leci! Nienawidzę cię.
O kurde.
What the fuck? Co jest?
No umarłem!
Ej, można kampić w rogach i ona cię nie bije.
No.
Ale dobrze zrobiona gra.
Mm.
Chyba że my mamy coś robić. My chyba mamy zbierać te żółte kulki.
Nie.
Czy coś.
Chyba nie. Czekaj, ja wezmę.
Zobaczmy.
Kurde, a. Czekaj, niech ona zrobi kulkę. Nie, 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 nie.
Nie wiem, bo tak to nic się nie dzieje.
Nie, poczekajmy jeszcze.
O! Kurde. Spróbuję żebrać żółtą kulkę. Tak, trzeba żółte. Jak zbierzesz żółtą, to ona się odbija w nią i dostaje damage. Giga trudne. Ale... Kurde.
Niczego, super.
Co niczego.
No nic, od niczego zginąłem, naprawdę.
Ja też. Aha, znowu. To trzeba jeszcze dobrze trafić.
Nie wiem ją. S, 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 S. Dobra, czekam tu na ciebie. Widzowie, czekamy na niego.
To poczekaj na mnie. Muszę...
A mogę tu tańczyć?
Cyk.
E, dance.
Jak chcesz tańczyć kulką?
<laughs> No kulką. <laughs>
No jak zginąłem, jak przecież walnąłem to w ogóle. Dobra, cyk. O, walnąłem ją. Cyk. No i zginąłem, poczekaj. To jest ciężkie trochę.
O, o, ale kloca puściłem.
<laughs> Nie na filmie, kolego, nie przy ludziach.
<laughs>
Jest, zniszczyłem ją. <laughs> Nie przy ludziach.
Dobra, stój na mnie! No ej, o! Czekaj, o, jest super, idziemy.
Kurde, co się stało?
Próbując ukraść jej diamenty, wstydź się. Nie jestem nawet, nie słuchasz. Nie musimy... No za szybko to leci, no!
Nigdy nie wrócisz do naszej wieś, wsi. Wisie, wieś, wieś. Daję mi.
Oni gonią mnie!
Aha! Run.
Okej, ten głupi klocek.
Runuj. Uciekaj. Czekamy, szybko. Speedrun. O. Speedrun.
Dawaj.
Okej.
Lecimy.
Te, bo te nie bijemy te klocki, bo ich się nie da bić te klocki, ale te kulki nas gonią.
Ała. Ała. Te kulki nie mogą przejść przez te kolce. Kurde, a nie mogą. Ała. Nie! Umarłem, kurde.
Okej, ja tu czekam przy mecie, no chyba, że mnie złapię. Sprawdzę, czy mnie złapię. Nie! Gonią, Dora, muszę wejść do mety, sorry.
Dobra. Ja cię tam dogonię.
A tutaj czekam na ciebie w tych wspomnieniach.
Nie wiem, czy to są wspomnienia, ale ja uciekam od nich.
Tak, wspomnienia, bo to było, że ją uratowaliśmy, ona chyba chciała ten diament, ale nie chcieliśmy jej dać i się wkurzyła na nas i nas zaczęła strzelać nas właśnie tymi żółtymi i czerwonymi kulkami, no i potem za zaatakowała nas.
No. Dobra, jest meta. Robi się error ekranu i jestem. Idziemy dalej.
Jest, wiem.
Ja nie wziąłem, bo miałem kulę. O kurde.
Dlaczego tak bardzo mnie nienawidzisz? Ponieważ...
Ponieważ miałeś jednak jedno idealne, teraz mam zatrzymanie.
Okej, wiesz co robić. No nie, nie wiesz.
Tak, ale to jest teraz dziesięć razy cięższe. Ała! Omega zrobiła. Ała.
A, tu nie zabiło, ej.
No co jest? Ona jest zbyt O P teraz. Ha, wypadłem poza mapę.
No nie mogę wziąć tą kulkę, ta gra jest bez sensu.
No ja właśnie też nie mogę.
Ta gra jest bez sensu, nawet kulki się nie da wziąć. No, kulki się nie da wziąć, są za daleko od siebie.
O, o, o. Trzeba w... siedzieć w jednym miejscu po prostu. I ona od razu zabija.
Okej, uciekła gdzieś. A, czarny się pokazał, dobra, czekam na ciebie z tym dialogiem. Po prostu unikaj i atakuj ją żółtymi kulkami.
Ale nie mogę jej żółtymi kulkami unikać, bo ona jest zbyt szybka.
Spokojnie, kiedy trafisz przynajmniej raz. Ech, widzowie, to co sobie znowu poglądamy YouTube X D.
No poczekaj tam chwilę na mnie.
Czekaj, sobie poszukam jakichś fajnych muzyk.
Ała. Dostałam.
Cyk, kulka. Ostatnie życie mam.
Dobra, piszemy, tutaj masz małego i tyle. Masz dużego.
No i kurde, no przegrałem!
Bambik, bambik, ale bambik.
Już było tak blisko. Ała.
No <laughs> i ty tutaj latasz tak, tutaj czarny.
Cyk, zamykamy. Kurde, a, a, a. A, a. Dobra, jest. Auć. No i zginąłem, bo idealnie na mnie kulka musiała zlecieć, oczywiście.
Ogórek, ogórek,
Nie.
ogórek, ogórek jest większy niż twój.
Nie śpiewaj ogórka.
Ogórek, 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 ogórek ma mały pazurek. <laughs> Ogórek, ogórek. Ogórek, no, no.
Kurde. A, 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 a. No i zdechłem. Chwila, bo ktoś do mnie pisze na D C. Aha, to ty. No nie!
<laughs> Ogórek, widzowie, piszemy mu ogórki.
Co ty zrobiłeś? Nie wysyłaj mi tego.
Eee.
<laughs> Zaraz demonetyzację dostanę.
Ale za co? Ale ogórki są zdrowe.
No, <laughs> za tą Japonkę.
No ale co to jest speedrun, im szybciej je ogórka, tym lepiej.
<laughs> Jesteś głupi. No nie wysyłaj mi teraz. Ja się muszę skupić.
<laughs>
A ty mi wysyłasz jakieś ogórki, gdzie ja się muszę skupić.
Dobra, teraz ci jabłuszko może wyślę.
No dobra, jabłuszko jest lepsze niż ogórek.
No, tylko jakby, jakby tu... Jakby by tu jabłko znaleźć?
Dobra. Co? Co ty mi tam wysyłasz?
<laughs>
Ja już wolę tego nie sprawdzać nawet.
No jabłuszko.
Może. O, zielony, dobra. O, czarna kostka.
Jest, dobra.
Jest.
Szabadaba D B D B, pozostań! I walcz dalej. Twoja gotowość do Szabadaba D B D B walki fond ok. Czekaj, ty jesteś...
You'll never wake up from this. Już obadabadibidibi.
Nie. Znowu ona.
Uderzyłem ją jeszcze prosem.
Kurde.
Widzowie, wygrywamy to. Chyba. Ła, nie wygrywamy to.
No właśnie mnie też walnęło. No nie! Sorry, widzowie.
Odkleję go. Ej, my możemy strzelać!
Sorry. <laughs> Jak ty, po co ci strzelać? O kurde, ale laser.
Mam nadzieję, że ja nie robię tego od początku całkowicie, nie?
No. Oby nie. Ja właśnie też zginąłem.
No.
Skibidi toilet, ula klipa. Ja wybielaja skibidi toilet. No i zdechłem.
No ej, ta gra jest nie fair, naprawdę.
To będzie naprawdę długi odcinek.
Oni nawet nie testowali tej gry, oni po prostu daliby Robux, Robux, Robux.
To będzie pewnie odcinek godzinny.
Chyba siedemdziesiąt godzin.
Może go zakończymy i zrobimy drugą część z tego.
Nie.
Czemu?
No bo...
No ale to będzie trwać dziesięć godzin.
No to dobrze. A my, że kiedy skończymy, no to ile będzie trwać? dziewięć godzin?
Tak. No tego się nie da. Przecież ona te kulki wysyła tak ode mnie.
Bo ona jest głupia!
<laughs> No właśnie wiem. Po co ona w ogóle te żółte kulki wysyła? Żeby się zabić?
<laughs> Nie mów tak, bo demonetyzacja wejdzie. Tak jak ci wyzwałam bananka.
No i zdechłem. <laughs>
No nie rób tego, babo.
Najgorszy jest ten jej ult taki na, na dół, ten laser.
No, też jest głupi.
Go trzeba przeskoczyć jakoś.
Ja wiem, ała, ja wiem, jak go przeskoczyć.
Ja też. No i zdechłem, no.
Aha, od początku to robimy.
Chyba to z...
Wiesz o tym, że od początku to robimy?
Ja bym to zrobił na dwa odcinki.
Czekaj, może ja to przynajmniej wygram.
Może za... No i zdechłem.
Okej, okej, spokojnie, spokojnie.
Zdechłeś?
Nie. Biję się z nią.
Jak zdechniesz, to skończymy, bo to nie ma sensu.
Dobra, spokojnie, ja się z nim biję.
Dawaj ją. Ja zobaczę. No zostaw, po co mi wysłałeś takiego banana? Dobrze, widzowie chyba tego nie widzą.
Widzą. Co to są za ataki, ej?
Dobra, ja się pożegnam z widzami.
Okej, to się żegnaj. Widzowie, u mnie jeszcze możecie oglądać.
Tylko ostatni ten.
Bo ja to wygrywam, widzowie, nie?
Nie no, nie wygrywaj tego.
No, przegrałem.
Umarłeś?
Tak.
Dobra, no to kończymy, widzowie.
Kończymy, kończymy widzowie, jak ten bananek tutaj.
Yy, ja was żegnam. No, <laughs> siema.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, abyśmy to wygrali. A ja się żegnam.
I siema.